All of my life, I swear I'll spend it loving you. All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings for you, but I don't wanna say goodbye to you. I've got feelings for you. You, you, you.
Witajcie. Jedziemy drogą od Odda do Flamy. Flam czy Flamę, jakoś tak, napiszę wam pod spodem. Jest tyle tych nazw, że nie łapię tego. I słuchajcie, wybrałem tą drogę darmową. Ale ona jest, ona jest yy, z promem. To mi się na przykład bardzo podoba. Tu wjechaliśmy, chciałem specjalnie stanąłem, bo można sobie kupić owoce. Tu macie za darmo z drzewa. <laughs> Nie żartuję. A patrzcie. I tu jest pełno takich e, punktów po drodze. Zobaczymy, jak to wygląda. O, jest jakiś kod. Jest napisane trzydzieści pięć noków. Macie takie śliwki. Za dziesięć złotych. No trochę więcej, no tam dwanaście.
Jo, jo.
Tak, ale śliwki. Nie wiem, czy tu idzie dać, ale my, ja nie bym chciał es em esem zapłacić. A tu nic nie ma, czy nie wiem, czy idzie dać. Może to idzie. Zeskanujemy to. Czy to idzie, bo pierwszy raz takie coś. To byśmy sobie kupili. No i zobaczcie.
Można zapakować.
I tam jest...
Raczej na jedzenie.
No. I tam płynie prom. I to jest darmowy prom. No i chcemy właśnie, chcemy nim popłynąć na drugą stronę. Zobaczcie. Tam, tam widzieliśmy, on już w prawo płynął. Eee, pogoda jest taka, jak widać, jest ciepło. Jesteśmy w krótkich rękawkach. Eee, jest siedemnaście stopni, ale naprawdę jest ciepło. Dobra, sprawdzimy, jak to idzie zapłacić. Bo kurczę, nie mam tych, takich mam pięćset jedynie. Trzeba by gdzieś rozmienić takie. Dojechaliśmy do miejscowości Utne. Mamy tu przeprawę promową i podobno prom płynie w dwie strony. Tu na prawo, tam jest port i potem można tą górę objechać przez taki most. Tu stoimy, a my płyniemy do tej drugiej miejscowości Fandal. Tam jest prom, przybliżę wam. Podobno to jest w cenie ten prom. Czy w cenie, że się nic nie płaci za niego. Ta droga jest darmowa. Zapłaciliśmy w euro tam. Położyliśmy do tej skrzynki euro. Bardzo dobre były te śliwki. Tu jakieś widzicie Utne Hotel z tysiąc siedemset dwudziestego drugiego roku. Toalety otwarte? Otwarte. Idziemy zobaczyć, tu ładowarki są. No, cała ekipa tu przyjechała autokarem, nie? O, to jest ta miejscowość. Fandal. Tu macie ładowareczki. Czekając na prom, możecie sobie naładować auto w tym czasie, tak jak właśnie tu gość robi. My mamy naładowane do fulla za darmo na kampie, także mamy dużo energii. Tu jakiś pomnik. Taka wioska.
To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes the perfect words are never said. I spilled my coffee, I don't feel like talking. My worries just keep growing by the day.
I need a moment where the green and blue appear to spin a rock and watch the ricochet. To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes the perfect words are left unsaid. You could change your mind when you're intertwined with the water and the waves. As I grow older, well, that boat out.
Mikrofon miałem schowany. Słuchajcie, ten prom jest na prąd. Także obalamy mity hejterów w internecie, którzy mówią, że promy w Norwegii nie chcą brać samochodów elektrycznych na pokład. A ten prom jest na prąd. Jest cichy, nie ma wibracji. Dojechaliśmy do miejscowości Flåm. Jest to taka miejscowość w górach, podobno bardzo znana z tej kolejki Flåmsbana. Ktoś tam pisał gdzieś na blogu, że o siódmej trzydzieści wyjechał. Chyba od stu sześćdziesięciu złotych bilety kosztują. E, no my mamy szesnastą dwadzieścia dzisiaj. Padał deszcz po drodze. Teraz gdzieś to przeszło. Parkingi tu są na wprost, ale na szybko czytałem. Myśmy tylko wjechali bez wychodzenia i wyjechali, bo podobno od stu złotych w górę chyba te parkingi. Dlatego nie polecam tam stawać. Poczytajcie opinię sobie przed tym na Google. Tam ludzie piszą co i jak. Tu są ładowarki, ale też kanał, trzeba iść do hotelu, kombinować. Stoimy tam z tyłu, się ładujemy. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. cztery trzydzieści noków za kilowat. No i zobaczymy. Wszędzie kamery, podobno narzekają, że jakaś firma to prowadzi. No i kroją ludzi na potęgę z tymi parkingami tu. No czy wiecie, żeby było tak jak na tych, co byliśmy ostatnio na preikestolen czy na Kierak. To było napisane jak byk, dwie i pół stówy dzień, trzysta dzień. A tu zaraz ja to dojdę do tego, ile to rzeczywiście kosztuje. A my dzisiaj to nic za bardzo nie będziemy robić, no bo już jest późno. Trzeba gdzieś by nocleg załatwić.
A tu jest takie dwa punkty widokowe. No pogoda kiepska. Szkoda, bo widoki są piękne. Tu do fiordu przypływają te największe bydlaki. Podobno w ciągu roku już przypłynęło sto osiemdziesiąt sztuk. O, jedzie to, widzicie? Flåmsbana. Podobno jedna z najlepszych kolei na świecie. Patrzcie, ile ludzi jest. A gościu pisał, że był sam w przedziale. Muszę się wypytać albo coś poczytać o tym, jak to tu kursuje. Czy jest jakaś pętla, czy coś, jak się wraca, żeby nie było tak, że pięć stów zapłacimy w jedną stronę i pięć stów z powrotem. Tu jakaś wypożyczalnia jest. O, zipline tu jest. Gdzieś w prawo. Oby się wypogodziło. Wypożyczalnia rowerów. A tu co jest? A tu jest chyba kasa. I pokazane miniaturki. Włączymy sobie chodzenie, mapę. No przed nami jest ten fiord potężny. O, tu jeden wagonik. Ciekawi mnie. I ceny mają, wam powiem, takie jak u nas kiedyś w P R L-u. Tak? No. Że wszyscy mają w każdym sklepie, czy Stavanger, czy tu, tą samą cenę. Specjalne kurtki. Tu byliśmy. A tu jedziemy. Tu jest ta bana.
Dove si dovrebbe trovare?
Podobno jeden metr tunelu e, robili w sto osiemdziesiąt godzin. dwieście sześćdziesiąt ludzi pracowało przy tym. Co tu tak ciepło jest? Jak oni tu grzeją? No, tu już jest lepiej. Ale to była kolej. Ale maszyna. Hm. Jakie sprzęty. Puzzle układają.
Fajna tufa, nie?
Hmm.
Tufo.
Te, te klocki. Kiedyś miałem takie klocki. Tu chyba może mają przewodniki. Bo cię tą pracę ciężką. To była robota, co? Nie to co teraz. Zdalna.
Się wpiszemy, co? Wpiszemy się. Który dzisiaj jest? Dzisiaj jest który zaraz, kurczę, zaraz wam powiem. Który dzisiaj jest? Trzynasty. O! Jest, Lechu podróżuje. Wpisałem się tu do księgi. Wpisałeś się, Betty? Czapki sto czterdzieści dziewięć. Takie. O, to jest fajne. Na... Znaczy nie wiem, czy na deszcz, ale takie chyba potem ten deszcz spływa, co? Zobaczymy, ile kosztuje ten parking. Może się dowiemy. Patrzcie, żebyście wiedzieli, zanim tu przyjedziecie, ile kosztuje. Tak strzelam, że za godzinę to jest czterdzieści. No co do parkingu, to jest za godzinę czterdzieści noków, a za dzień z góry dwieście. Tu jest coś? Tu jest jakieś, patrz, bilety, ale to jest, nie, to jest ta łódź, to... A tu płyną, wiesz co? Yy, tym fiordem poprzebierani. No to słuchaj, godzina to jest nic, tu dwie godziny to tak jesteśmy. To jest osiemdziesiąt noków. Lepiej się załadować za osiemdziesiąt. Nie wspinać się na ten. No to jakieś downhille chyba są. Takie rowerki Santa Cruz. Ale sprzęty to tu są dobre. O, ten spec. Ładnie, no. Przebija się te słoneczko, wyjdzie dla nas. Co? Tu głównie takie hamburgery. Hamburgery na nasze siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych. Hamburgery. No ale wiesz, że to jest. No, ale jak jest dobre mięso, to jest dobre. I pyszna bułka. I co, nie ma żadnego bydlaka, chyba za późno już jest, co? A ja mówię, co tu tak dużo Polaków, a przecież ten cały autobus jest Polaków. Ale nie, on mówi ten drugi Chińczyków. Nie wiem, no, on z Chiń...
Stał na Gdańsku, a jeden na...
No jeden mówi, on wozi Chińczyków, a ten Polaków.
To siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt <clears throat> złotych.
Can be very steep for adults.
Mm, tu macie ceny.
Walk it this uh,
siedemset trzydzieści kosztuje na górę i z powrotem.
Uh, but after this, I don't think it's very good. Uh, you need to be aware.
Ale jest taka, aby była możliwe, jakbyście mieli rower, że wjeżdżacie tylko do góry i podobno szutrową drogą zjeżdżacie w dół. To nam by się to podobało, ale nie mamy roweru. siedemset, tak żeście tam widzieli, chyba trzydzieści kosztuje. Tu macie takie miejsce przed wjazdem, e, pod tą estakadą. Tu jest taki, e, do odśnieżania, zobaczcie jaki sprzęt. A my stoimy po prawej. Tam są ładowarki. Także nie płacimy nic za parking. Tylko będziemy się ładować. Idę to zobaczyć. Beata, możesz iść już do samochodu, a ja tylko to luknę. To, co tu stoi. To, co tu stoi, zobaczę. Zobaczymy, co to jest, co? Ale wiecie co? Wiecie co? Tu są na trzy metry przy drogach takie pałunki, pałunki, jak jechaliśmy. Tak jakby... No patrzcie. A, to takie... To taki przód tylko. Dobra, zobaczcie, tu stoimy i tam się ładujemy. Także stąd jest gdzieś paręset metrów. Nie musicie tam... Byście oczywiście takie auto mieli, bo nie wiem jak z innym. Ale my się tu ładujemy. Także jedziemy teraz na viewpoint. Trzymajcie się. Na razie.